Witam serdecznie dzisiaj wszystkich. Rozważamy dzisiaj fragment z Ewangelii Świętego Łukasza, w którym Chrystus po chrzcie, który otrzymał od Jana w Jordanie, po tym jak przebywał 40 dni na pustyni, przychodzi do Galilei i rozpoczyna swoją działalność mesjańską. Powraca najpierw do swojego miasta, skąd pochodzi, do Nazaretu. Chodzi do synagogi w szabat i rozpoczyna czytać fragment z księgi proroka Izajasza, w którym mówi o powołaniu mesjańskim. Możemy na chwilę się zastanowić, jak my byśmy zareagowali, gdyby okazało się, że Chrystus, jeden, którym się być okazał jeden z naszych sąsiadów, mieszkający dwie ulice dalej albo dwa piętra wyżej, nagle przychodzi do kościoła, mówi: zobacz, ja jestem Jezusem. To we mnie spełniają się proroctwa proroka Izajasza. I ten sam problem mieli mieszkańcy Nazaretu, którzy znali rodzinę Jezusa i jego samego od lat dziecięcych. I nagle staje przed nimi ten sam człowiek i mówi: zobacz, we mnie spełniają się słowa proroka Izajasza. Ja jestem namaszczonym, Pan Bóg mnie posyła, głoszę dobrą nowinę, wolność uwięzionym, niewidomym przejrzenie. Co więcej, obwołuje rok łaski od Pana, czyli rozpoczyna się czas łaski, kiedy Pan Bóg okazuje się być dobrym, życzliwym dla grzeszników. Jak my byśmy zareagowali na te słowa? Jesteśmy przyzwyczajeni, to kapłan przemawia w czasie mszy świętej, a tu przychodzi pewien człowiek do mikrofonu, mówi: zobacz, ja jestem Jezusem. Kiedy czytamy Ewangelię Świętego Łukasza dalej, widzimy, że mieszkańcy Nazaretu właśnie mieli ten problem. Pytali się, czyż nie jest to syn Józefa? Skąd mu tam cała mądrość pochodzi? Jakże piękne słowa do nas przemawia. Jak to się stało, że on okazuje się być Mesjaszem? I za bardzo w niego nie wierzyli. Znali go po prostu w tej swojej jego roli takiego życia ukrytego. Natomiast rozpoczyna się życie publiczne i Chrystus rozpoczyna ukazywać się jako ktoś więcej jeszcze niż tylko syn Józefa. No i nie tylko mieszkańcy Nazaretu, ale później wszyscy inni mają z tym duży problem. I o to, żeby wytłumaczyć swoje posłanie, co to znaczy być Mesjaszem, Pan Jezus właśnie w synagodze w Nazarecie, gdzie wszyscy go świetnie znają, podaje dwa przykłady ze Starego Testamentu, które są bardzo znaczące w tym kontekście synagogi niewielkiej mieściny zgubionej w Galilei, gdzie nagle okazuje się, że pojawia się sam Mesjasz, którym jest Jezus. Nasz dobry znajomy jest Mesjaszem. Kto by to powiedział?
Chrystus podaje dwa przykłady. Otóż ze Starego Testamentu, z czasów przeszłych. Najpierw mówi o proroku Eliaszu, który w VIII wieku przed Chrystusem, kiedy był głód w całej krainie izraelskiej, został posłany przez Boga na północ, do innego kraju, do Filistei, do Libanu ówczesnego raczej. I tam uboga wdowa dzięki jego obecności jest żywiona przez 3,5 roku baryłką mąki, która ciągle się odnawia, która nigdy się nie wyczerpuje. I drugi przykład, który Pan Jezus podaje, to jest generał wojska aramejskiego z Damaszku, sąsiedniego państwa, które było wrogo nastawione do Izraela. Przychodzi do Izraela i tam prorok Elizeusz uzdrawia go. Dwa przykłady dwóch osób spoza samego Izraela, czyli byśmy powiedzieli poganie, którzy otrzymali jednak łaskę od Pana. Życie w przypadku ubogiej wdowy oraz zdrowie w przypadku Naamana. I to są dwa przykłady, które mówią, jak Pan Jezus działa. Pan Jezus jest posłany nie tylko do Izraelitów, nawet tych z Nazaretu, ale posłany jest również do nieizraelitów. Dlatego często spotyka się z nieizraelitami w swoim nauczaniu. Jego nauczanie ma wymiar przekraczający granice narodowe. No i to już było za dużo dla mieszkańców małej mieściny Nazaretu. Jak to? Nie tylko, że jest Mesjaszem, ale jeszcze nas obraża? Przecież Pan Bóg powołał Mojżesza, a my jesteśmy synami Mojżesza. A tutaj on mówi, że też on sam i Pan Bóg posyła niego samego do innych narodów. I dlatego wyprowadzają go za miasto i chcą go zrzucić w dół. Pytanie jest, jak byśmy zareagowali na dzisiaj, gdybyśmy spotkali Jezusa, który przychodzi i mówi: ja nie przyszedłem uzdrawiać zdrowych, ale grzeszników. Ja co prawda wywodzę się z was, ale jestem kimś większym niż wy. Jaka byłaby moja reakcja? Zastanówmy się, co myślę o Jezusie i pamiętajmy o tym, że najpierw ukazywał się jako człowiek. Dopiero w spotkaniu z człowiekiem odsłaniała się jego boskość. Pamiętajmy, to jest dla nas też nauka, że spotykając drugiego człowieka poprzez wiarę odczytujemy w nim Boga. Także Pan Jezus dzisiaj w małej mieścinie, w Nazarecie, przypomina nam, że niekiedy często jest rozpoznać Boga działającego w życiu. Ale jest to możliwe. I oto patrzenie na świat i na drugiego człowieka oczami wiary, módlmy się całym sercem.